Oczyścić swój umysł musisz. Nie pozwól, by twoje myśli, emocje i bodźce targały twoją świadomością. Tylko właściwa uważność uwolni cię od cierpienia. A teraz jesteś gotów. Idź i oceniaj.
Kosmos. Ostateczna granica. Oto historia międzyplanetarnych megakorporacji i ich wielopokoleniowej misji, by umożliwić przetrwanie i rozwój ludzkości, by sięgnąć tam, gdzie dotąd żaden człowiek nie sięgnął. Po góry pieniędzy. Wielką, niewyobrażalną ilość marsjańskich pieniędzy. I tak, tłumacząc zasady terraformacji Marsa, będziecie musieli powiedzieć waszym znajomym, że waszym wspólnym celem jest wytworzenie na planecie 9 oceanów i podniesienie wskaźników tlenu oraz temperatury na odpowiednie poziomy, tak by planeta stała się zdatna do życia. Ale ci bardziej spostrzegawczy od razu zwrócą uwagę na te złote świecące kostki i będą wiedzieli, że to tylko przykrywka. A waszym prawdziwym celem jest wyłonienie tej najbardziej mega z waszych megakorporacji.
Ale zacznijmy od początku. Terraformacja Marsa to planszówkowy mega hit z 2016 roku. Odległego świata, kiedy ludzi zaskakiwało, że Elon Musk planuje zrzucać bomby atomowe na bieguny Marsa, a w popularnym filmie Matt Damon próbuje za wszelką cenę wrócić z czerwonej planety na Ziemię, by móc wreszcie spotykać się ze znajomymi i przestać wszędzie chodzić w masce. Gra zdobywała kolejne międzynarodowe wyróżnienia i nagrody, ale przede wszystkim coraz ciężej było spotkać kogoś choć trochę interesującego się grami, kto przynajmniej o niej nie słyszał. I trudno się dziwić, wszystko w tej grze wydaje się ekscytujące. Tak, stajemy na czele potężnego molocha, dysponującego tak obrzydliwie dużą ilością pieniędzy, że gra proponuje wymyśloną jednostkę do ich liczenia. Tak, będziemy robić różne ekscytujące projekty, w tym również wysadzać bomby atomowe na Marsie, by podnieść temperaturę. Tak, na planszetce gracza mamy aż 6 typów dóbr, więc wiemy, że nie będzie zbyt łatwo. I w końcu widzimy wielką, pustą planszę samego Marsa i wiemy, że będziemy mogli budować na niej różne rzeczy. Jesteście podekscytowani? Ale to nie koniec. Jak już posadzicie swoich znajomych przy stole, okaże się, że same zasady i ich wytłumaczenie są całkiem proste. No przynajmniej jak na rozbudowaną grę ekonomiczną, którą obiecało nam pudełko. Prawie wszystko sprowadza się do tej talii kart projektów. Co rundę mamy okazję dokupić parę z nich, a następnie każdy z graczy po kolei zagrywa jedną lub dwie swoje karty, płacąc opisany na nich koszt. Karty reprezentują najróżniejsze przedsięwzięcia. Możemy w ten sposób na przykład zainwestować w górnictwo kosmiczne i zwiększyć naszą produkcję tytanu. Możemy kontrolować fabrykę łazików i zarabiać za każdym razem, kiedy ktoś chce założyć na planecie nowe miasto. A może chcemy zainstalować uszczelki przeciwpyłowe, które w sumie nic nam nie dają, ale z jakiegoś powodu są warte dodatkowy punkt zwycięstwa. No, ale kto by nie chciał mieć nowych uszczelek przeciwpyłowych, prawda? I w zasadzie, jeśli rozumiemy ikonografię projektów na kartach i na planszy, to wiemy, jak grać. Bo to dzięki projektom będziemy stawiać miasta i oceany, podnosić temperaturę, regulować to, jak dużo różnych dóbr produkujemy i wydawać te dobra, by realizować kolejne projekty, stawiać lasy i zyskiwać przewagę w tym technologicznym wyścigu. I wiecie co? Wiele już powiedziano o grafikach w tej grze i często nawet jej fani przyznają, że może nie są jej najmocniejszą stroną. Cóż, może faktycznie dostajemy tutaj dziwną mieszankę generycznych obrazków w zupełnie różnych stylach, które wyglądają trochę, jakby zostały losowo pobrane z wyszukiwarki. Czy to znaczy, że ta gra jest brzydka? A co ważniejsze, czy to znaczy, że jest pozbawiona klimatu? O Chrystusie niebieski.
Będę walczył, byle nie na pięści, z każdym, kto by chciał odmówić tej grze klimatyczności. Autor terraformacji, Jacob Fryxelius, posiada doktorat z chemii i otwarcie deklaruje swoją pasję do astronomii. I to czuć na każdym kroku. Każdy z projektów na kartach i każdy element gry ma jakieś tematyczne uzasadnienie. Wszystko, co tu robimy, wydaje się wystarczająco wiarygodne, a często nieoczywiste. I nawet te nieszczęsne grafiki, jeśli zmrużymy trochę oczy i spojrzymy na całość z nieco większego dystansu, opowiada się tu całkiem spójna wizja podboju nowego, czerwonego świata.
Halo? Halo, słychać mnie?
To tak, witamy Cię, Macie Damonie. Najprzystojniejszy aktorze na świecie.
Kamis, słuchaj mnie. Łączę się z tobą, żeby cię ostrzec przed błędną decyzją. Siedzimy tu przy tej grze już ponad 4 godziny i mam dość. Mars nie jest zdatny do życia. Powtarzam, Mars nie jest jeszcze zdatny do życia.
Cóż, może Matt Damon ma rację? Pudełko informuje nas, że gra trwa od 90 do 120 minut. I problem polega na tym, że nawet gdy graliśmy w dwie osoby, mimo że byliśmy dobrze obeznani z grą i mimo że planowaliśmy swoje ruchy w trakcie tury przeciwnika, to i tak trwało to ponad 2 godziny. A jeśli komuś zamarzy się rywalizacja w 5 osób, a jeszcze okaże się, że ktoś z nich jest początkujący, albo po prostu lubi zastanowić się trochę nad swoim ruchem, to cała zabawa może spokojnie przekroczyć 5 albo i 6 godzin. Oczywiście nie jest to pierwsza gra, która w celach marketingowych podaje czas rozgrywki, którego nie osiągną nawet najnowsze androidy Weyland-Yutani. Nie jest to też pierwsza gra, która potrafi zająć pół dnia. Pytanie więc, czy będziemy się w tym czasie dobrze bawić ze znajomymi. Zacznijmy od tego, że na początku Was troszkę oszukałem, sugerując, że będziemy tu rywalizować o bycie najbogatszym. Głównym źródłem punktów jest współczynnik terraformacji, który jedynie pośrednio jest powiązany z zarobkami. Współczynnik ten podnosimy za każdym razem, gdy stawiamy na planszy ocean, podnosimy poziom tlenu lub temperaturę. Punkty otrzymacie też za każdy wasz las i za sąsiadujące z lasami miasta. W końcu trochę punktów możecie też dostać za specjalne nagrody i tytuły, które odblokowuje się płacąc za nie, a następnie spełniając określone wymagania. Na przykład posiadając na koniec gry najwięcej stali i tytanu.
Wszystkie główne sposoby zdobywania punktów zakładają więc niby, że będziemy się o nie z przyjaciółmi ścigać. W praktyce jednak przez większość rozgrywki nie ma znaczenia, jak kto pierwszy podniósł jakiś parametr, a pól na planszy jest tak dużo, że nawet gdy ktoś zajmie nam jakieś, na którym chcieliśmy postawić las albo miasto, to i tak znajdziemy bez trudu inne, niewiele mniej korzystne. Nagrody i tytuły są zaś na tyle nisko punktowane, że przynajmniej u nas zwykle wyścig po nie nie był zbyt emocjonujący. To niestety oznacza, że ta widowiskowa plansza częściej służy tu jako dodatkowe narzędzie do podliczania punktów, a nie przestrzeń jakiejkolwiek rywalizacji. Przez większość rozgrywki nie będziemy się nawet starali przechytrzyć naszych znajomych. Nasze interakcje sprowadzają się tu do sporadycznego rzucenia karty pod tytułem haha, niszczę ci dwie roślinki, a w odpowiedzi wzruszeniem ramion. No dobra, może nie będziemy tutaj wchodzić w emocjonujące starcia z naszymi przeciwnikami, ale chyba nie ma nic złego w posiedzeniu wspólnie z innymi, gdy każdy rozwiązuje własną, angażującą łamigłówkę. Więc jak wygląda ta łamigłówka? Załóżmy, że mam 22 megakredyty i stać mnie, by zagrać jedną z dwóch kart. Jedna z nich to wybudowanie miasta Noctis City, które obciąży moją produkcję energii, ale za to podniesie mój przypływ gotówki na stałe o 3. A jako miasto da mi też punkty na koniec gry za każdy las, który obok niego wybuduję. A może powinienem zainwestować w obszar Mohole, który nie da mi nic z tych rzeczy, ale za to podniesie moją produkcję ciepła aż o 4. A to pozwoli mi podnosić szybciej temperaturę, a wraz z nią mój współczynnik terraformacji, który wpływa przecież nie tylko na gotówkę, ale też na punkty zwycięstwa. Jak myślicie, co powinienem zrobić? Nie wiecie? Ja też nie. Ale jeśli chcecie, możemy policzyć przy pewnych minimalnych założeniach. A lepiej, żebyśmy wiedzieli, bo jedna z tych opcji na pewno jest trochę lepsza od drugiej i od tego, którą wybierzemy, będzie zależeć nasz wynik. Jeśli to brzmi dla Was jak definicja wystrzałowej zabawy, no to super. Ale jeśli jesteście choć trochę tacy jak ja, to poczujecie się jak na zajęciach z algebry w podstawówce, gdzie nauczyciel wtrąca modne tematy po to, by ukryć przed wami, że rozwiązujecie średnio skomplikowane, ale żmudne obliczenia i zapewnia między zadankami, że tak właśnie wygląda wyborowa zabawa. Czy tego chcecie, czy nie, tak właśnie wygląda większość czasu spędzonego przy tej grze. A jeśli rozwiązujecie zadania sprawnie, to będziecie musieli jeszcze poczekać, aż reszta klasy rozwiąże swoje. Może więc nie będziemy w naszej korporacji jak Elon Musk, gdy sypie brawurowymi i kreatywnymi pomysłami, a bardziej jak sztab pracujących na jego sukces księgowych i biurokratów, którzy dzień w dzień wyliczają, jak zoptymalizować zysk spółki. Wygląda więc na to, że rzeczywiście w tej grze można poczuć się jak Matt Damon w Marsjaninie. Prawdopodobnie tak jak on będziecie tu dużo dłużej niż zakładaliście, samotni, zmęczeni i zmuszeni do dużo większej ilości przyziemnej matematyki niż spodziewaliście się po kolorowych grafikach.
I wiesz co? Tak, do ciebie mówię. Nie rozumiesz, na co narzekam? Podoba ci się to, co tu widziałeś. W porządku. Możliwe, że to gra właśnie dla ciebie. Może nie odstrasza cię cały wieczór rozwiązywania prostych zadań matematycznych. Może porwał cię mimo wszystko bijący z tej gry zapał, klimat i miłość autorów do Czerwonej Planety. Naprawdę nie dziwi mnie, że dla wielu osób Terraformacja Marsa może być ulubioną grą. Ale dla innych ta gra jest taka jak obecne tu planszetki gracza, które są cieniutkie jak ekologiczny papier toaletowy. Także najmniejsze trącenie stołem powoduje przesunięcie się kostek, które oznaczają kluczowe statystyki. I o ile twoi znajomi nie mają tyle luzu, by udawać, że pamiętacie, jak wysoką produkcję roślinności miałeś, oznacza to konieczność rozpoczęcia od nowa. Niewykluczone, że część problemów, na czele z wątpliwym wykonaniem, mogłaby rozwiązać nowa edycja. Ale ja osobiście po prostu nie mogę polecić tej gry. Dla doświadczonego gracza szukającego ciekawych interakcji jest zbyt płytka. Ma zaskakująco proste zasady, więc może nadawałaby się dla osób, które chcą przejść z prostych gier na nieco bardziej rozbudowane. Ale to z kolei utrudnia niezbyt zgrabnie ułożona i trochę długa instrukcja. Co ważniejsze, nie jestem pewien, czy rzeczywiście terraformacja nadaje się, by pokazać komuś, kto nigdy nie grał w żaden duży tytuł, jak bardzo taka zabawa może być angażująca i jak wiele może oferować. Gdzieś tutaj znajdziecie link do listy gier, które jak dotąd poleciliśmy. Jeśli szukacie wymagającej, a przy tym ciągle bardzo klimatycznej łamigłówki, może sprawdźcie Spirit Island. A jeśli szukacie angażującej rywalizacji z bardzo prostymi zasadami, może lepiej rozważyć chociażby Cyklady. Jesteś tam jeszcze? Kamis? A. Teraz sobie tak myślę, że może branie na Marsa są grę o Marsie nie było tak mądre, jak mi się wydawało. Może zasubskrybuję ten kanał? O, albo sprawdzę komentarze pod tym filmikiem. Może ktoś coś ciekawego tam polecił. Halo? Halo? Zamawiał ktoś taksóweczkę?